Niedzielna transmisja w telewizji państwowej mszy świętej w rocznicę śmierci matki Jarosława i nieżyjącego już Lecha Kaczyńskich wielu zbulwersowała, wielu jest oburzonych i ja wcale nie będę twierdził, że są oburzeni niesłusznie, natomiast zdecydowana większość, a właściwie wszyscy ci, z którymi zdołałem się zetknąć, oburzeni są nie z tego powodu, z którego powinni być oburzeni. Oburzeni są tym akurat, w czym niczego oburzającego nie ma, a nie zauważają tego, co jeśli nie oburzające, to w każdym razie znaczące i niepokojące jest i tak powinno być odebrane. Ale skoro chyba po raz pierwszy od początku tego kanału wspominam o samym Jarosławie Kaczyńskim, to chciałem przypomnieć, moi wierni fanowie wiedzą, ale ci, którzy tylko tutaj YouTube'a znają, jeszcze nie wiedzą, bo na YouTubie o tym nieustającym, trwającym już od 4 chyba lat czy 5 konkursie jeszcze nie wspominałem. To jest, proszę Państwa, zobaczcie, piękny, wspaniały srebrny kaczor w formie karafki kryształowej. Nie wiem, czy to jest prawdziwe srebro, ale za to o, można sobie pokłapać, można tu sobie wina nalać albo jakichś innych substancji. Ten kaczor jest do wygrania. Przypominam, srebrny kaczor to jest nieustający mój konkurs dla hejterów, który ogłosiłem 5 lat temu, kiedy zaczęły pojawiać się te kretyńskie wpisy hejterskie o mnie jako o Lizusie Kaczyńskiego, czy jakimś jego klakierze, by już brzydszych słów nie używać. Hejterzy używają, ale ja ich też nie użyję tego słowa, bo algorytmy na YouTubie go nie lubią. Więc w każdym razie, od kiedy się pojawiły te wpisy, oferuję, proszę bardzo, tego pięknego srebrnego kaczora wygra ten, kto mi pokaże jeden przykład, jeden mój tekst z internetu, z książki, z kiedykolwiek, od kiedykolwiek. Jeden mój tekst, który można uznać za przekraczający granice obiektywnego komentarza lizusostwo pod adresem Jarosława Kaczyńskiego. Sam Jarosław Kaczyński podobno, wiedza z prywatnych rozmów, kiedy mu o mnie wspomniano, miał powiedzieć, ten pan mnie czegoś nie lubi, co jest nieprawdą, bo ja oczywiście nie lubię Jarosława Kaczyńskiego, ani też go nie lubię, bo ja nie jestem od tego, żeby lubić albo nie lubić polityków, choć przyznam, jest paru takich, co do których trudno mi powściągnąć gniew i jakiś emocjonalny stosunek tu się wyraża. Ale ja staram się po prostu <laughs> opisywać Kaczyńskiego, jakim on jest i staram się go rozumieć. Czasem mam wrażenie, że jestem zupełnie osamotniony w tej robocie, co mnie zdumiewa, bo przecież mówimy o człowieku, wokół którego polska polityka kręci się właściwie od samego początku, odkąd istnieje Trzecia Rzeczpospolita. Od momentu, kiedy Upojeni sukcesem liderzy tak zwanego ogólnopolskiego obywatelskiego klubu parlamentarnego, czyli okolica triumwiratu Kuroń, Geremek, Michnik, kierująca się, jak to powiedział chyba Andrzej Celiński, zasadami centralizmu towarzyskiego, wysłała do Elbląga gdzieś tam Jarosława Kaczyńskiego i uznała go za człowieka, z którym się nie należy liczyć, bo jest za mały. Oni są wielcy, prawda, a to tam jakiś kmiotek. I wtedy ten Jarosław Kaczyński pokazał, że należy się z nim liczyć, ponieważ w imieniu Wałęsy rozwalił ideę wielkiej koalicji reformatorskiej części PZPR-u z reformatorską częścią opozycji, stworzył koalicję rządową z ówczesnymi satelitami PZPR-u i tak dalej. No nie będę Państwu tej historii opowiadał całej, ale od tego momentu, z bardzo krótką przerwą, kiedy Kaczyński był zmarginalizowany z zarządów Akcji Wyborczej Solidarność, to właściwie cała polityka nieustannie się kręci wokół niego. W każdym normalnym kraju, abstrahując od tego, czy w normalnym kraju ktokolwiek byłby w stanie tak wielki wpływ na politykę wywierać, ale jeżeli już by się ktoś tak ważny w danym kraju znalazł, to powstawałyby całe instytuty kaczyńskologii, powstawałyby całe programy badawcze. Jeśli nie na uniwersytetach, to przynajmniej w tak zwanych think tankach, a już zwłaszcza w tych think tankach partyjnych. No bo zrozumieć, o co chodzi Kaczyńskiemu, przeczytać te jego wywiady, to nie jest trudne, naprawdę. Ja zrozumiałem bez wielkiego trudu. Przeczytałem jego książki, jego wywiady rzeki, jego zwykłe wywiady. On tam dość otwarcie mówi o różnych rzeczach, o tych, o których nie mówi, to też bardzo łatwo jest je wydedukować. No, krótko mówiąc, ktoś się powinien tym zająć, ale jak wiemy, zapleczem intelektualnym opozycji tutejszej jest, się to nazywa Instytut Obywatelski. No, a Instytut Obywatelski takie mądre rzeczy robi, że właśnie opozycja też robi takie mądre rzeczy, bo zamiast zrozumieć przeciwnika i wiedzieć, z kim walczy, woli sobie tworzyć propagandowy fantom, który służy jego poniżaniu. Stąd wizja Kaczyńskiego jako jakiegoś zakompleksionego kurdupla. Kurdupla, rozumiecie Państwo, facet wzrostu mniej więcej takiego samego jak Aleksander Kwaśniewski, a dużo wyższy od bodaj szefa telewizji, która najbardziej się z tego wzrostu Jarosława Kaczyńskiego natrząsa. Wałęsa tam też, zdaje się, nie był wysoki, Miller też dużo wyższy nie był, wszyscy oni są mniej więcej jednego wzrostu, no ale wizja tego zakompleksionego, niskiego człowieka, który wszystko, co robi, pewnie robi dlatego, że zawiść go bierze wobec mądrzejszych od siebie, czyli tych, co go nienawidzą. No, jak się wojuje z fantomem, to się macha łapami w pustkę, w powietrze, a dostaje się fangę od tego. Propaganda podła, jest, nawet najpodlejsza jest częścią polityki, ale uwierzyć we własną propagandę to trzeba być idiotą, a tak właśnie w wypadku Jarosława Kaczyńskiego jest. Do zdobycia pozostaje kaczor, a ja przechodzę do sprawy aktualnej, <clears throat> czyli do kaczora, już mówiąc w cudzysłowie, tym pseudonimem, którym go dziennikarze już 30 lat temu obdarzyli, do kaczora w kościele na mszy. Czy to jest horrendalne, że Jarosław Kaczyński przemówił na mszy w kościele? Nie, absolutnie. Nie widzę w tym nic horrendalnego. Jest to zupełnie normalne, będzie, że przemawiał nie w momencie, kiedy we mszy jest miejsce na homilię, tylko o ile mi wiadomo, po właściwej mszy. Zdaje się, że w tym miejscu, kiedy ksiądz ogłoszenia parafialne ogłasza przed błogosławieństwem, może nawet i po błogosławieństwie, aż tak dokładnie tego nie oglądałem, ale naprawdę, jeżeli msza jest w intencji jakiejś konkretnej i jest obecny ktoś, kto się z tą intencją wiąże, to nie ma nic złego w tym, że ksiądz świeckiej osobie pozwoli przemówić w czasie mszy. Jeżeli, nie wiem, koło wioślarskie na przykład zamówi sobie mszę na 30-lecie swojego istnienia, to nie ma nic złego w tym, że ksiądz zaprosi prezesa koła wioślarskiego na kazalnicę i on coś tam powie o tym wioślarstwie i o tradycjach i o samym kole. To, że zaprosił akurat Jarosława Kaczyńskiego, a nas w kościele było pewnie wśród uczestniczących we mszy bardzo wielu polityków, więc Jarosław Kaczyński powiedział o tym, czym żyje on i czym oni żyją, czyli o polityce i o tym, że zło Polskę zalewa. To naprawdę nie jest nic złego. Cały hejt, który się wylewa na Kaczyńskiego, na Kościół i tak dalej, odwrzucam, po prostu wywalam do diabła. Jest to głupie, zupełnie mnie nie interesuje. No, może poza jedną uwagą, że nawet jeżeli nie ma powodów, żeby tutaj bardzo negatywnie to oceniać, to na pewno nie służy to dobrze Kościołowi, że postrzegany będzie jeszcze bardziej jako blisko związany z partią polityczną, obojętne którą partią polityczną, ważne, że rządzącą. Sojusz tronu z ołtarzem zawsze ołtarzowi bardzo szkodził, to w całej historii Kościoła wiadomo i trochę się dziwię, że jest to już kolejny taki wypadek, kiedy brakuje hierarchom roztropności, żeby nie pakować się po prostu w takie sytuacje, które sprzyjają umocnieniu przekonania, że Kościół z jakąś konkretną partią polityczną współpracuje, nie tylko w obronie wartości, ale nie daj Boże, jeszcze jest to bardziej polityczna współpraca. Na co w takim razie należało zwrócić uwagę?
Mój Boże, no, dlaczego ta msza była transmitowana w mediach państwowych? Gdyby to była msza w intencji duszy, spokoju duszy świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Tak, był prezydentem, zginął tragicznie podczas pełnienia urzędu, podczas pełnienia obowiązków służbowych. Taka msza miałaby pozór wydarzenia państwowego, czy to wszystkich interesującego, czy nie, to nieważne, no ale wtedy nie miałbym o czym mówić. Gdyby ta msza za matkę świętej pamięci Lecha i Jarosława była transmitowana w telewizji prywatnej, no to też nie miałbym o czym mówić. Natomiast transmisje w telewizji państwowej nadają siłą rzeczy uroczystości rangę państwową. Co jest państwowego w rocznicy śmierci matki wicepremiera i przewodniczącego największego klubu parlamentarnego? Ja jestem daleki od tego znowu żałosnego opozycyjnego jajcowania z szeregowego posła, który jakoby rządzi w żadnym trybie, z tylnego siedzenia, no może z tylnego siedzenia to może tak, ale rządzi dokładnie tak, jak to ta głupia konstytucja, którą mamy, przewidziała, ponieważ ta konstytucja formalnie tworzy jakąś zupełnie absurdalną hierarchię wagi państw, ważnych osób w państwie, gdzie na pierwszym miejscu jest prezydent, no to powiedzmy słusznie, bo jest wybierany przez ogół Polaków, aczkolwiek nie ma kompetencji na miarę tego wyboru, a na drugim jest marszałek Sejmu, na trzecim marszałek Senatu, dopiero na czwartym premier, który ma realną władzę, a marszałkowie Sejmu i Senatu nie tylko nie mają żadnej władzy, ale tak na pstryk można ich wymienić, a kto ich wymienia? Większość sejmowa. A kto mianuje premiera, który ma realną władzę w Polsce największą? Większość sejmowa. Więc kto rządzi Polską zgodnie z konstytucją? Przewodniczący większości sejmowej. Ten, który tworzy większość sejmową, w tym wypadku, ponieważ większość sejmowa jest stworzona z jednej partii, to rządzi nią przewodniczący tej partii, Jarosław Kaczyński. I tu żadne postękiwania, pojękiwania, że Kaczyński w niekonstytucyjnym trybie rządzi, są bez sensu. Niemniej to jest zupełnie co innego od nadawania mu rangi naczelnika państwa. Ja jak chcę być wobec komendanta złośliwy, o właśnie, to nazywam go komendantem. Bo tutaj Piłsudczyzna niewątpliwie obecna w obozie PiSu przejawia się w kulcie prywatnym, można powiedzieć. Piłsudski był komendantem Legionów i mogli do niego przyjaciele podwładni mówić komendancie i to żadnego nie łamało kanonu i tak samo jest z Jarosławem Kaczyńskim. Ja go sobie złośliwie nazywam komendantem. Pewien profesor nieszczególnie mądry chciał z tego zrobić dowód mojego rzekomego lizusostwa, ale panie profesorze, pan nie dostanie Srebrnego Kaczora, bo gdyby pan miał zielone pojęcie o tym, co ja piszę, to pan wiedział, że porównanie z Piłsudskim w moich ustach nie jest bynajmniej lizusostwem, ani nawet nie jest umiarkowaną pochwałą. No ale komendant a naczelnik to nie to samo. Komendant to osoba obdarzana szczególnym szacunkiem w gronie tych, którzy poszli do jego partii, do jego legionów, do jego brygady i oddali mu się w służbie. A naczelnik państwa to rzeczywiście osoba już państwowa, a osoba państwowa staje się państwową, ponieważ prywatne osoby z jej otoczenia też nagle stają się osobami państwowymi. I tu rzeczywiście się zderzyliśmy z czymś przedziwnym, co absolutnie nie powinno mieć miejsca. Ponieważ to, że msza za duszę matki polityka jest transmitowana, mało tego, jest newsem w serwisie informacyjnym, to nie jest normalne. Jak bo nie dydy, to <laughs> nie jest normalne i to jest przekroczenie jakiejś granicy, która właśnie sprawia, że oto nagle niepostrzeżenie Jarosław Kaczyński jest podnoszony do rangi człowieka, którego rodzina jest rodziną państwową. Ja oczywiście wyobrażam sobie, jak do tego doszło, rozumiem ten mechanizm, obserwując Jarosława Kaczyńskiego siłą rzeczy od lat 30, bo polską politykę obserwuję od lat 30, więc jak mówię, osobę w niej najważniejszą, wokół której to się cały czas kręci, albo która rządzi, a przez większość tego czasu <clears throat> nienawiść wobec niej sprawiała, że zawsze był głównym punktem odniesienia ten Kaczyński. Oczywiście obserwując go przez 30 lat, mam wrażenie, że on raczej wolny jest od osobistej próżności. I lizusy, których no, w jego otoczeniu nie brak, tak jak w otoczeniu każdego, kto dużo może. Przypomnijmy o tych, co mówili o Donaldzie Tusku, że jest tknięty geniuszem, albo dzisiaj go porównują z apostołami. Ale lizusi w PiSie mieli zawsze większy problem, no bo taki sykofant jednak odbijał się o bariery niechęci ze strony samego okadzanego, który na takie zaszczyty łasy nie jest, no ale ma słabość, jest zupełnie inaczej, kiedy ktoś podlizuje się, nazwijmy to w ten sposób, jego zmarłemu bratu albo mamie. To już jest zupełnie inna historia i tutaj Jarosława Kaczyńskiego można głaskaniem pod włos zmanipulować. No i stąd tak to sobie poszło, w taką stronę to idzie. Ale to naprawdę, to nie jest normalne i być może sam ten drobny fakt nie pociąga za sobą jakichś wielkich konsekwencji. Poza tym może, że pokazuje, iż <clears throat> Władza Jarosława Kaczyńskiego powoli przesila się i zmierza ku jakiemuś końcowi. Jeszcze nie wiemy jakiemu i na czyją rzecz i co będzie po nim. Raczej boję się, że proces zwany dekompozycją sanacji w drugiej połowie lat 30. po śmierci Piłsudskiego może być szczytem samoorganizacji w porównaniu z tym, co być może czeka nas, kiedy Jarosław Kaczyński zechce, albo nie zechce, tylko po prostu będzie musiał oddać przywództwo komuś innemu i pretendentów pewnie się po to przywództwo zgłosi wielu. Ale to jest jeszcze przyszłość przed nami, natomiast teraźniejszość jest taka, że oto przekroczono jakąś granicę traktowania Jarosława Kaczyńskiego już nie tylko w sposób żenujący, no przypominałem tutaj te wywiady, nie wiem, posła Sobolewskiego czy Joanny Lichockiej, którzy otwartym tekstem nam słodzą, że prezes jest naszą największą siłą, prezes jest naszym większym atutem i tak dalej. Ale to już poszło krok dalej i wolałbym następnego kroku nie widzieć, wolałbym, żeby jakieś opamiętanie przyszło, ponieważ władza naczelnika, powiedziałbym inaczej, na puentę. Jednoosobowa władza, jednoosobowe rządy zawsze się źle kończą. To Roman Dmowski celnie zauważał, że dyktatura może być tylko przejściowym urządzeniem, ponieważ ona niszczy wszystkie struktury. Natomiast takie coraz dalej idące wiernopoddańcze adresy czy wiernopoddańcze gesty wobec naczelnika, teraz już właściwie trzeba tak mówić, którego chce widzieć Prawo i Sprawiedliwość w Jarosławie Kaczyńskim, są w gruncie rzeczy dowodem rozpaczliwej bezradności tej partii, która no, rządzi i będzie rządzić, bo nie ma z kim przegrać, jak to kiedyś mówił Donald Tusk, bo naprawdę nie ma z kim przegrać, bo opozycja, której zaplecze intelektualne tworzą takie tuzy, jak właśnie te instytuty obywatelskie, czy kluby obywatelskie, czy inne takie inicjatywy, nie jest w oczach Polaków żadną alternatywą i nikt nie będzie <clears throat> obalał nawet najgorszego rządu, żeby dać władzę no, takim czemuś takiemu. No. To jest jedyny atut Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast to, że nagle coraz więcej osób po lizusowsku się zwraca do prezesa, ktoś powie, no to są, starają się sobie oczywiście łaski wybłagać rozmaite, bo to się przekłada na stanowiska, na... Mylicie się. Takie lizusostwo to tam było zawsze. Tu chodzi o coś zupełnie innego. Ja w tym widzę przejaw bezradności i rozpaczy. Staramy się, staramy, walczymy z tą epidemią, reformujemy te sądy, odzyskujemy te media i Wszystko, prezesie ratuj, naczelniku ratuj. To ja usłyszałem właśnie ten cienki pisk rządzących w tym fakcie przekroczenia granicy unaczelnikawiania Jarosława Kaczyńskiego. Zastanawiam się, czy on sam tego chce. Srebrny kaczor. Cały czas do zdobycia. Mądrale. Tyle macie do powiedzenia na temat mojego rzekomego lizusostwa wobec Jarosława Kaczyńskiego. Jeden cytacik. Jeden, byle prawdziwy. I ze mnie. I może być wasz.